Witam w pierwszym wydaniu Ekspresu Studenckiego. Dzisiaj opowiemy o wykładzie przeprowadzonym przez profesora z Turcji, zmaganiach maturzystów, zbiórce na bazę dydaktyczno-naukową oraz zainteresowaniach naszych studentów. Witam i zapraszam, Oliwia Grzęska. szóstego maja studenci Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu mieli okazję wzięcia udziału w specjalnym wykładzie przeprowadzonym przez profesora z Uniwersytetu Çanakkale on sekiz Mart. Zajęcia miały na celu przybliżenie kultury tureckiej, integrację z zagranicznymi studentami oraz zachęcenie do wzięcia udziału w programie Erasmus plus.
I always thought that uh, I should uh, tell about something about my country.
Zawsze czułem, że powinienem opowiedzieć o swoim kraju, a dziś w końcu miałem tę możliwość.
And uh, today uh, I had a chance uh, to present about uh, my country and uh, my university and the
Chciałem podzielić się swoimi doświadczeniami ze studentami z zagranicy oraz bardzo chciałem ich poznać.
Lecture prepared by Professor Muhammed Haksever from the Çanakkale uh, on sekiz Mart University in Turkey is the element of the great cooperation between our two universities.
Dzisiejszy wykład przeprowadzony przez profesora z Turcji jest elementem dobrej kolaboracji pomiędzy naszymi dwoma uniwersytetami. Dzięki temu możemy nauczyć się, jaki poziom badań jest przeprowadzony w Turcji, ale również możemy się nauczyć, jaki rodzaj kultury, języka i formy nauczania oraz jaki poziom internalizacji są na Uniwersytecie Çanakkale.
Thanks to this, we can learn what kind of the level of the research are made and are waged in Turkey.
Jest to element, dlaczego my, profesorowie z AKSiM, podróżujemy do Turcji i dlaczego my zapraszamy tureckich profesorów do Polski.
We also can learn what kind of the culture, what kind of the language, what kind of the form of teaching, what kind
Bardzo mi się podobało, jestem bardzo zaskoczona i w ogóle Turcją, bo jednak Turcja, którą widzę na social mediach, jest troszkę inna, a tutaj mam taki żywy dowód, jak ona wygląda. Plus miałam okazję spróbować prawdziwych tureckich słodyczy, więc było to całkiem ciekawe doświadczenie.
Dzisiejszy wykład był bardzo dobry, bardzo pomocny, zawierał wiele informacji, jak nauczyć się nowych rzeczy w innych miejscach z Turcji. W ostatnich dniach uczniowie przystąpili do egzaminów maturalnych. Postanowiliśmy sprawdzić, jak poradzili sobie z tymi wyzwaniami abiturienci Zespołu Szkół Mechanicznych i Elektrycznych w Toruniu. Zapytaliśmy się ich, jak oceniają stopień trudności arkuszy.
Wydaje mi się, że dobrze, na pewno lepiej niż polski. Było kilka zadań, które mnie zaskoczyły, ale nie było jakoś strasznie.
Jak ci poszła tegoroczna matura?
Wydaje mi się, że tak średnio, nie jestem za bardzo zadowolony z siebie, chociaż poziom nie był zbyt wysoki.
Jak ci poszło?
Yy, mam nadzieję, że jest zdane, nie wiem. <laughs> Ja z matematyki jakoś super nie jestem, więc zobaczymy.
A jak byś ocenił poziom trudności?
Nie był wysoki, tak szczerze. Zadania w większości były proste. Wiadomo, zdarzyło się parę trudniejszych, aczkolwiek myślę, że poziom w porównaniu do lat ubiegłych był trochę niższy.
Ruszyła zbiórka pieniędzy na bazę naukowo-dydaktyczną na kierunku lekarskim Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Ma to pomóc młodym studentom w rozwoju ich wiedzy i umiejętności.
Do utworzenia kierunku lekarskiego było potrzebne przygotowanie dużej bazy diagnostycznej. Są to przede wszystkim laboratoria, trzy laboratoria, trzy pomieszczenia. To jest laboratorium mikrobiologiczne, genetyczne, immunologiczne, laboratorium diagnostyki laboratoryjnej oraz laboratorium medycyny nuklearnej. Kolejne zadanie, które stoi przed nami i to jest bardzo kosztowne zadanie i pracochłonne, To jest przygotowanie Centrum Symulacji Medycznych zgodnie z wymaganiami. W tej chwili studenci kierunku lekarskiego i pielęgniarskiego powinni również uczyć się na fantomach. I to zadanie stoi przed nami, więc zbieramy na to środki finansowe.
Studenci AKSiM mają wiele pasji, na przykład angażują się w tworzenie kanałów na portalu YouTube czy podcastów. Wzbudzają one spore zainteresowanie również poza uczelnią. Taką osobą jest Adrian Kamiński, założyciel kanału Luźne Gadanie. Była z nami również Anna Broda. Zapytaliśmy Adriana, skąd wziął się pomysł na taką inicjatywę.
Pomysł na luźne gadanie wziął się stąd, że jestem fanem kanału Zero, a przedtem byłem wiernym oglądaczem Krzysztofa Stanowskiego w kanale sportowym. I tak pomyślałem sobie, kurczę, bardzo, bardzo spoko pomysł, fajny format. Pomyślałem sobie, a jakby to tak zrobić, coś podobnego, ale e, gdzie prowadzący to, to byłoby grono młodsze, moi rówieśnicy. No i pomyślałem sobie o tym, że w sumie jest to też dobra okazja do budowania swojego warsztatu. I w pierwszym semestrze, gdy mieliśmy dużo takich zajęć związanych z radiem, no to prowadziłem przede wszystkim różnego rodzaju wywiady.
Prowadzę luźną krytykę i zaproponował mi to właśnie Adrian. To tak było dosyć spontaniczne, bo dostałam od niego wiadomość: hejka Aniu, czy może chciałabyś coś tam ponagrywać o filmach, dlatego że po prostu zauważył, że gdzieś tam na Instagramie publikuję swoje treści związane właśnie z filmami, kiedy wracam z kina, i tak to właśnie się zaczęło.
I właśnie tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Studenckiego Ekspresu. Z Państwem była Oliwia Grzęska, dziękuję za uwagę i widzimy się za tydzień o tej samej porze.